Co?
Polskę.
Także tego. Niby najsłynniejszy landmark Tajlandii, wykonany w całości z czegoś takiego.
Zapomnieliśmy, że jest chiński Nowy Rok. Tu, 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 tu. Pan powiedział, właściciel tej pięknej restauracji, w której się znajdujemy.
Mamy wewnętrznie
To je tatuś, znowu owoce morza, ośmiorniczki. A mamusia co je?
ryż i jest taki właśnie słodko-kwaśny, ale bardzo fajny, smaczny.
Ministerstwo Obrony. Widać. A tu Pałac Królewski. Taki pokażę może lepiej kompleks. Jak to jest duże. Stąd dotąd. Pałac Królewski. Ciasno tu od ludzi bardzo. A nie jesteśmy na czarno ubrani.
No wiem, nie wyglądamy na świętujących, ale
Don't cry.
nie płacz, pan mówi.
<laughs>
Zobacz, pan jest z policji, widzisz? Musisz być silny.
Where you come from? Poland, Warsaw.
And now where you going?
To Krabi on Saturday.
Oh, Saturday.
Na szczęście. Tak, tak.